Siemaneczko, dziki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Faldi i dzisiaj jesteśmy sobie na Vertezie, na Lucky Blocku. Mam nadzieję, że znacie ten tryb, jeżeli nie, to szybko wytłumaczę, o co tu chodzi. Są takie klocki. Ja nie mam teksturpaka Verteza, więc od razu mówię, że nie mam tego, co ten, ale poczekajcie, zaraz dokończę, bo ja od razu mam klasę, znaczy nie od razu, ale bo sobie ją kupiłem jakiś czas temu, bo tutaj ręki nie miały sensu, ponieważ no, ginąłem po prostu krótkim czasie. I tutaj chodzi o to, żeby rozwalać jak najwięcej tych właśnie lucky bloków. Są różne lucky bloki. No i chodzi o to, żeby rozwalać ich jak najwięcej, a później się zabijać. Po 30 sekundach jest czas, po którym się <laughs> mamy tak naprawdę zabijać i właściwie spadłem, więc widzę się za chwilę z wami. Okej, jestem. Tamto coś to był właśnie Lucky Block, który daje coś takiego, że pod nami zapada się teren i właśnie sobie spadłem, dlatego wezmę rakietę. Klasa ta, którą mam, Wilk, jeszcze nie zobaczyliście, o co chodzi, zaraz zobaczycie. Kosztowała 17 tysięcy. I mi się bardzo podoba, znowu by mnie coś ścięło i... A i nieważne. Mi się bardzo podoba. Zresztą myślę, że wam też się spodoba. Ja tutaj chociaż robimy parkour. Niszczymy takie lucky bloki te. Nie mam ochrony przed upadkiem tutaj wykupionej. A zamierzam, bo to się przydaje. O, czekajcie. Och, czekaj, rakieta. A tutaj nie mam właśnie ochrony przed upadkiem. Okej, jest. Widzicie oto te nożyczki, które mam w ręce? Zaraz ich użyję. I pojawią się takie śudziaśne pieski, które zaczną atakować wszystkich graczy. Tak, bardzo fajne, prawda? Brutalne. <laughs> O, jest typek i patrzcie. Hadung! Atakować go. O, nie, nie pojawił się, okej, okej, okej. Zabiły. No i zabity jeden typek. Jednego mniej, nie? No. O! Zgin, gin, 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 gin. No co jest? Nie ścinało mi. Ile miał życia? <laughs> Pół serca. Dno, dno, dno. I jeszcze raz dno. Dokładnie tak. Poczekamy sobie chwilę, tam pogadam z wami. Możecie zostawić suba, łapeczkę w górę, te sprawy.
No. I napiszcie, z kim chcielibyście, żebym nagrał odcinek. Nie to, że z kimś tam, co ma, nie wiem, 150 milionów, kurczę, subów. Nie ma nikogo takiego. No ale nie, <laughs> nie z kimś, kto ma 3000 subów, bo nie znam niestety osobiście takich osób. Znam te osoby, które tam macie na przykład w polecanych u mnie na kanale. Znaczy, w polecanych to nie do końca, bo na przykład, nie wiem, tam są niektórzy, którzy mają, nie wiem, milion subów, są w polecanych, a jakoś do końca nie znam, prawda? O, na przykład nie z tym gościem, tylko że w realnym świecie. W sensie Mr. Hunter Brick. Na przykład nie z takim. O, on ma cheaty, bo on sobie zakłada w biegu kurtkę, nie trzymając w niej, jej, nie wiem, w ręce. Tak. O, znowu są te. Znowu jest już klasa. Te jakby co, te co rozwalam. Ja tu mam pecha do tego, nie? Hadung i są pieski zabijać, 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 zabijać. Okej, zabity. No to jeszcze czego? Rakiety nie wziąłem, rakiety nie wziąłem, rakiety nie wziąłem, ale fokus na mnie leci. Fokus, nie, uciekamy przed fokusem. Uciekamy przed fokusem. Zabity? No tak! No lepiej się na mnie fokusuj, nie? Ja mam w ogóle pół serduszka, a go prawie sklepałem. Ile miał życia? Nie wierzę. Ja to chyba dobry jestem w te klocki, 2,5 serca miał. Dobra, bierzemy sobie gadżety. Przed chwilą mówiłem, że powiedzcie, z kim chcielibyście, żebym nagrał. Tak, a tak w ogóle to jak wam mijają wakacje, które się właśnie zaczęły? Znaczy, jeżeli wrzucę to dzisiaj, to dzisiaj to zobaczycie, tak. Znaczy jutro, znaczy dzisiaj, tak. No to tak, to się zaczynały wakacje. Napiszcie, gdzie spędzicie wakacje, gdzie chcielibyście, a nie możecie. Ze względów, nie wiem, jakichś tam, ale ze względów. No. <clears throat> Tak. Overwatch. Czy wiesz, że 142 555 graczy dostało bana za cheaty? Nie używaj ich, bo będziesz następny. <laughs> Trochę dużo tych ludzi, nie? Albo kiedyś był komunikat i czasami też się jeszcze pojawia, że liczba jakaś tam zbanowanych cheaterów skorzystało już z naszych... Dostało bana. Dziękujemy za skorzystanie z usług. Ciekawie.
Pabung! I są też takie różdżki, które są bardzo ciekawe, a ja tego sobie zepchnę typa. Bo one dają, nie wiem, na przykład wystrzeliwuje ci się z tej różdżki. Wow, czekaj, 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 dun, dun, dun. O, z tego się wystrzeliwuje fireball, dokładnie. Używamy klasy. No tak, ja uciekam stąd. O, tutaj widzę, się robi niebezpiecznie. No sobie rozwalimy Lucky Blocka. I są to też tutaj osiągnięcia. Ja w ogóle od tych Lucky Blocków, którego teraz rozwalam, 1200 coś rozwaliłem, nie? Trochę już tu gram. Trochę. Ale tylko troszkę, nie? Możecie napisać tylko troszkę w komentarzu. Serducha daję, no. Wiedzcie o tym, wiedzcie to, wiedzcie o tym. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale miejcie na uwadze to, że daję serduszka i łapeczki w górę! Hadung! Pod tymi komentarzami. Okej. Ok. No tak, to mi się udało. Rozwalimy z Lucky Blocka. Podbudujemy się kowadłem. Zrobimy... Aha, on spadł. Tak. Aha. W ogóle o ten kompas jest bardzo fajny, bo on normalnie nie ma go na Lucky Blocku. O, tylko że tego typa to chyba będzie dość ciężko rozwalić, bo on ma dobre ity. Trzeba tak wycelować Hadung! Może jeszcze raz poczekam. Chyba zwiększyli czas ładowania się tej różdżki, bo kiedyś było, wydaje mi się, że 10 sekund. O nie, on ma wysoki ping, albo to ja, mam nadzieję, że to nie ja. Ojajajajajajajajaj. Rakieta? Okej. O, wygrałem. Zepchnąłem chyba go. Czy umarł? Zabiłem, dobra. To zagramy sobie jeszcze kilka arenek. Mam nadzieję, że wam to się podoba. Przynajmniej mi się podoba. Pod komendą staty. Chyba statystyki też działa. Statystyki. Nie ma takich komendy. Chyba że źle wpisałem. Statystyki. Nie, chyba dobrze wpisałem. Można pod komendą... Ja to nie umiem pisać, nie? Staty. Można sprawdzić, ile na przykład rozwaliliśmy Lucky Bloków. Tylko 1246, nie? Malutko. Malusieńko. A tych 580. To jest w kolejności od najlepszego do najgorszego. Znaczy od najgorszego to jest najgorsze, to jest najlepsze. Tych też rozwaliłem dość dużo. A tutaj są statystyki takie na przykład wygrane, przegrane, rozegrane, te sprawy.
Padum, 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 padum. I 1, 0 mniej niż 8, 58. A wiecie, że mniej niż 8 to 58? No, nie wiedzieliście o tym. What? Jak można nie wiedzieć o tym? Można nie wiedzieć chyba tego, tak mi się wydaje. Nie wiem, polonistą nie jestem. Tak mi się wydaje też. Że polonistą to ja nie jestem. Coś was pogrzało, czy co? Że ja... Jak mam stąd wyjść? Tylko tak chce się. To ja sobie uciekam, bo ja aktualnie tracę i to tak dużo życia. W ogóle mam 3 serduszka, ja chcę uzdrowienie trafić, ja chcę trafić uzdrowienie. Jedzenie mi nic nie da, dobra, 3,5 serduszka. Znowu to. Czadowo. Co to jest? Taki fokusik. O, gincie, gincie, gin. Zgin, zgin. A co to te psy tak spadły se? Dobra, zagramy sobie ostatnią rundkę. I będziemy kończyć odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to tam łapeczki, te sprawy. Ostatnim razem powiedziałem 9 łapeczek, wbiliście 11. Tak mi się wydaje. Jeszcze sprawdzę po odcinku i on dam do opisu. Albo nie, możecie się sprawdzić. Nawet teraz. Albo teraz. Teraz też. Jeżeli jesteście na kompie, jeżeli w fonie oglądacie tego odcinka, to tak nie za bardzo, bo... Znaczy da się tam jakoś karty inne otworzyć, ale... No. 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 Także... Dużo łapek było. 11 chyba, albo 12, nie wiem. To bardzo dużo jak na mnie. Wiem, że tam niektórzy mają milion lajków, mało. Znaczy tak ma jedna osoba, to może mało nie jest jak dla niego, to jest dla niego tak średnio dużo. Znaczy bardziej dużo niż mało. Ale jak tam ma na przykład 100 tysięcy lajków, to jest mało. Też tak bym chciał, nie? <laughs> Chyba każdy by tak chciał. No chyba, że ten, kto by nie chciał, to by tak nie chciał. A ten, kto by chciał, to by chciał i byłoby miał. He? Hodung! I używamy moich piesków i one go zabiją. O! Dostałem 30 expa za 100 razy użyłem mojej klasy już. Malutko, prawda? Bo ja bardzo mało tu gram, nie? Tylko jakieś 153 razy więcej niż na Skywarsach na przykład. Hehe, malutka! Hehe! Hehe! Hu, no tak! Jeszcze ciebie tu brakowało. Co, ja go zabiłem?
No tak, na pewno. Zauro to se możesz tu stać, nie? Ile w ogóle miałeś życia? 10. Dobra, będę się z wami żegnał, nie ma co przedłużać. Odcineczek kilku, albo nie wiem, może 10 minut miał, nie wiem. Nie, 10 nie miał. A może miał. A nie wiem, bo sobie nie włączyłem stopera ani nic. Dobrze. A więc będę się z wami żegnał. Łapeczka w górę to odcineczek. Subik to jeszcze więcej odcineczków. Wyświetlenie jeszcze więcej, bo 1300 parę mam w tym momencie. To po wstawieniu tego odcinka będzie 1400 parę. Tak myślę. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Siemanko i cześć!